Cześć Rafał, powiedz, co tam się stało?
Cześć.
Jak ciebie wyjęli z tego domu? Toż była...
6 rano, 6 rano.
No i co? Strach?
6 rano.
Strach?
Proszę?
Łamali drzwi, czy co?
No, zaczęli ciąć.
O.
Aha. Widzisz? Widzisz? Normalnie, wiesz, otwieraj, otwieraj drzwi, chłopie. Walili chyba ponad 30 minut.
No i w twoim przypadku to jest tak jakby wymierzenie kary za to, że chciałeś nagrywać biegłych, bo z tego co widziałem i tak podsumowując tą sytuację, to tylko tyle, że chciałeś nagrywać biegłych przy ostatniej wizycie, prawda?
W ogóle skąd to się wzięło? No to się wzięło w ogóle, no tak, no bo wiesz, ten sobie zażyczył, bo to jest tak, ten sobie zażyczył wniosek. No potem historię znasz, no nie, że tam niby tam prawomocność. No, dał mi niby termin do 20, że się miałem zgłosić 20. No ale że się nie zgłosiłem 20, to wysłał policję. 3 razy w domu byli.
No.
No to tam mniej więcej widziałeś, nie, chyba 2 filmy. Widziałeś?
Tak, widziałem, ale właśnie ja wiesz, do czego zmierzam z pytaniem.
No to słuchaj, to po tym drugim, tam gdzie rozmawiałem przez domofon, rano, bo to było wieczorem, rano o 6 już przyszli.
Mhm. O kurde, no tak, ale dobrze, słuchaj, do czego ja zmierzam z pytaniem? Że zrobiono ci tak jakby karę za to, że dociekałeś swoich praw, że chciałeś nagrać ostatnią wizytę.
Mhm.
Bo twoja wizyta była z mikrofonem, tam z kamerą, tak? I biegła ci powiedziała, że niestety, ale ona się nie zgadza, proszę wyjść, proszę wyjść i tak dalej.
Tak.
I de facto to ty tam nie to, że się nie zgodziłeś na badanie, tylko że chciałeś je zrobić w warunkach, które mogłeś zarejestrować.
Mhm. Ale to była do innej sprawy.
A, to jeszcze inna sprawa.
Tak. To była taka dziwna, którą oni chcieli, że tak powiem, z dwóch frontów, z dwóch flanek uderzyć.
A, i tutaj miałeś obserwację i tam miałeś obserwację.
Nie, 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 bo tutaj chciano mnie zbadać po to, żeby dodupić mnie jeszcze mocniej z wokandy, która się już skończyła. Czyli wokanda się skończyła w 2020 roku, a że mnie włożyli do aresztu, to Monika, ta sędzina, sobie wymyśliła, żeby nazbierać wszystkie przestępstwa, które ja tam zrobiłem, no wszystkie, co mi pomówili, za wszystkie, i na badania.
Mhm.
O, i dlatego byłem na tych badaniach. To jest taka jakby 4 lata powokandowa sprawa. To, co oglądałeś z tymi biegłymi.
O to kurczę, to tak można? Nawet nie wiedziałem.
A ja też nie wiedziałem.
Ale numer.
No, normalnie skończyła ci się sprawa, dostałeś tak zwany wyrok, niepoczytalność plus zakaz prowadzenia, tak?
Mhm.
No, i powinno być koniec. No właśnie, to widzisz, minęły 4 lata i ona sobie zrobiła jakiś KO czy KP W zeszłym roku, bo ona sobie to zrobiła wtedy, jak ja siedziałem. Jak ja siedziałem, to ja miałem stamtąd, co siedziałem, przejść od razu do Toszka. Wtedy Monika by jeszcze dodupiła mi drugie, wiesz? Czyli ja, jakbym tu siedział, to ona by mi dodupiła dwa. Czyli miałbym dwa badania.
Mhm.
No, <clears throat> do tej sprawy. No, nie wiem, czy tak można, no. Plus, bo ona sobie, widzisz, do tej starej sprawy sobie dobrała sobie te wszystkie rzeczy, które tam mi się działy po drodze przez te 4 lata. Pozbierała sobie po prostu, bzdury sobie pozbierała i stwierdziła, ojejku, jaki niebezpieczny, trzeba go badać. O.
No ale to pokazuje, jaką mają moc, jaką mają siłę i jakie mogą represje stosować, bo to jest całkowicie bezprawne, jeżeli kogoś się zamyka bez winy. No ty nie masz winy, nic ci nie udowodniono, tak, teraz.
No.
I siedzisz bez winy, jesteś pozbawiony wolności. Było, nie było, tak?
Tak.
Więc nie można tu mówić o tym, że ty jesteś w tej chwili poddany obserwacji. To nie jest obserwacja, jeżeli nie masz swobód obywatelskich, zostały ci odebrane. Jest to łamanie praw człowieka przede wszystkim też.
Oczywiście.
To jest dosłowne poniewieranie ciebie takie. Ja, no nie wiem, w tym cyklu psychuszki, ja to wrzucę na stronę, na YouTube'a jutro, tą rozmowę naszą, bo to też ludzie powinni wiedzieć, jak to się odbywa, że człowiek za nic, właśnie za nic, nic mu nie udowodniono, a jest karany. Jest karany w tym systemie tylko dlatego, że pokazujesz prawdę, tak? Że idziesz, pokazujesz patologię tego systemu, jak ty ich nazywasz?
Królestwo Szaleństwa?
Tak, pokazujesz królestwo szaleństwa. Tam siedzą ludzie, którzy mają właśnie psychopatyczne nastawienie do innych, jak sam stwierdziłeś, ja też to zaobserwowałem. To są ludzie, którzy po prostu boją się innych, boją się rozmów, boją się przede wszystkim ujawnienia ich głupoty, ich debilizmu, bo sami de facto to oni są tacy maluczcy, bardzo maluczcy, jeżeli chodzi o...
Bardzo, bardzo się mnie boją, widzisz? Dlatego, żebym więcej do nich nie przemówił, to ja mam zostać w izolacji. Tylko że nie mogę zostać w izolacji karnej, bo wtedy bym przemawiał. No nie, zanim bym był w izolacji karnej, to bym miał wokandy. E? I żeby nie mieć tych wokand, to można kogoś odizolować, tylko że tym razem metodą właśnie psychuszkową.
Tak, ale wiesz, co tutaj jest jeszcze niebezpiecznego? Mogą ciebie, powiedzmy, nawet nie trzymać tam na wieki wieków, amen, ale dopną ci chorobę, jakąś ci chorobę wpiszą, wmówią dla społeczeństwa i później będziesz miał łatkę, ale to ten, no wariat, to weźcie go szybko, zabierzcie z korytarza, niech on tu znowu pod drzwiami nie stoi, czego on tu przylazł, to wariat i tak dalej, rozumiesz? To jest najgorsze, że po prostu zrobią ci je zaszufladkowanym w jakimś takim, no, innej osobowości niż jesteś, tak?
No można powiedzieć, taka propaganda to jest. No, ktoś wymyślił hasło chory. Dobrze, no to teraz, że tak powiem, echo jest wśród prokuratorów, innych tak, i oni się tego przyłączają, bo im się to bardzo podoba. Można powiedzieć, bardzo się podoba takie coś, no nie?
No tak, no bo przypięcie łatki.
No, dlatego, ale spoko, powiem ci tak, że można powiedzieć, co mnie uratowało. <clears throat> Co mnie uratowało, że ja zadzwoniłem do Toszka, do tutaj dyrektora, napisałem mu tam i chciałem się z nim właśnie spotkać, czy porozmawiać następnego dnia, tylko że następnego dnia to ja już tutaj byłem. I oni byli przygotowani na mnie w pewnym sensie, bo oni mnie w pewnym sensie nie chcieli, ale przyjąć musieli. Ale tutaj jest taki w miarę w porządku lekarz, wiesz? W miarę w porządku lekarz i taki, który już tutaj mieliśmy 2 godziny rozmowy, czyli właściwie już jest po tak zwanej obserwacji. No i jeszcze w poniedziałek będzie psycholog. No i wychodzę w środę, popatrz.
O, proszę.
Aha, aha, czyli tydzień, popatrz. Widzisz? Bo uratowało mnie to dziennikarstwo, Jacek.
<laughs>
Kanał, dziennikarstwo
I nagłośnienie.
i nagłaśnianie i oni się tego troszeczkę, no, przemyśleli to.
Dobrze, teraz liczmy tylko na to, żeby ci właśnie tej łatki nie przypięto, żebyś nie miał później za sobą cały czas smrodu, że to ten oszalony chodzi.
No dlatego powolutku będziemy to wyłączać. Powolutku. No nie? No to mówię, ja sobie wyjdę, oni będą bardzo zdziwieni, że ja wyjdę w środę.
No ale to widzisz, patrz, żeby to nie były puste obietnice. No trzymamy lekarza za słowo.
Nie. Ja już to słyszałem pierwszego dnia. <clears throat> Jeszcze przed badaniami.
Mhm.
Przed badaniami, bo lekarz powiedział, ja tu nie widzę powodu, żeby tu pana trzymać.
Jasne.
No tak. No i porozmawialiśmy na te takie tematy, które go tam interesowały, czy tam ja tam jestem zagrożeniem, jak z tym paralizatorem, o co chodziło z tymi urzędami. No to wiesz, no tak jak potrafiłem, to wyjaśniłem lekarzowi, nie? No i on taki był, to był pierwszy lekarz, który zaczął mnie słuchać. Zaczął mnie słuchać i podążać za tym, czyli taki widz, można powiedzieć, taki wciągnął się w tą moją historię. Na ile mi uwierzył, to ja mówię, filmy jeszcze są, filmy, nie tylko mówię akta, tylko mówię filmy. On mówi, dobra, to jeszcze tam obejrzę, też nie widziałem, ale obejrzę. No, bo on musi wykluczyć symptomy chorobowe i on musi wykluczyć agresję, czyli zagrażanie innym.
No właśnie, to czego uczepiają.
No właśnie. No, czyli właśnie tak zwany paralizator i atakowanie ludzi.
Ale to widać było na filmie, że to ty jesteś cały czas atakowany, poniewierany, popychany, szturchany.
Tak, tak.
Więc ile można znosić takie poniewieranie człowiekiem, tak? Takie...
No tak, no to wiesz, on się pytał, skąd ten paralizator się wziął. No mówię, no i mu wytłumaczyłem. Mówię, co by pan zrobił, gdyby nie wolno panu było zaatakować, a pana wyrzucają. Mówię, a potrzebuję rozmawiać z ludźmi i co chwilę mnie dotykają, ruszają, wyrzucają, poniżają. No to mówię, co pan by zrobił? On mówi, nie wiem. No. Ja mówię, ja byłem w tej samej sytuacji. Mówię, też nie wiedziałem. No i wpadłem <clears throat> na paralizator. Mówię, jakbym miał taką kurtkę elektryczną, to bym sobie ją założył, mówię.
No.
A on mówi tak, a to pan by był wtedy węgorzem elektrycznym. Ha, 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 i wiesz, i oni tak się zaczęli się śmiać. On mówi, no widzicie, coś takiego, ja chcę być jak ten węgorz elektryczny. Nie podchodzić, rozmawiamy, żegnamy się. No to widzisz, może takie porównanie mu to do niego trafiło.
Patrz, żebyś później w papierach nie miał, <laughs> że chcesz być rybą. <laughs>
No widzisz, no, ale ten, bo to był Roman Janiczek, czy Janeczek.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy pana doktora.
Roman Janiczek. Pozdrawiamy. Bardzo taki, wiesz, on był od razu taki uśmiechnięty, taki energetyczny, zadowolony, tak, o dzień dobry, przywitał się ze mną, wiesz, kulturalnie, nie? Mówię, dzień dobry, niech panie Rafale, panie Rafale. Taki ludzki człowiek.
Ludzki Lucek. Dobra.
Ludzki człowiek, nie taki suchy, żeby, wiesz, na badania i koniec, bo on mówi, że on był kiedyś takim 15-minutowym, ale on zrezygnował z takich orzeczeń.
Ludzki Lucek. Rafał.
On mówi, to nie dla niego było. Mówi, to nie, bo on sam widział, że to się nie sprawdza. Sam widział, że to nie sprawdza, dlatego on już nie bada w ten sposób jak cała reszta psychiatrów, tylko on już mówi, że on musi mieć co najmniej tutaj takie przygotowanie, on się chce zapoznać z aktami, on będzie mnie pytał o te szczegóły, które go interesują. No, więc przygotował się do tego w pewnym sensie, nie do końca, ale się przygotował. O.
Moja babcia, wiesz co mówiła? Nie chwal dnia przed zachodem słońca, więc poczekaj, poczekaj do Zobacz.
No oczywiście, no oczywiście, tylko że wiesz, no on mnie zbadał, on mnie nawet zbadał tak jak internista. Proszę tutaj słuchaweczki, tutaj wiesz, kolanko stuknąć, tutaj popukać, bo to. Ale tak mnie badał, jeszcze mi tłumaczył, tutaj jest odruch taki, tu jest taki, ja tu widzę w porządku. A on mówi tak, ja tu nic nie widzę u pana, nic u pana nie widzę. No to on mówi, to ja, o co tu chodzi w ogóle, nie? <laughs>
Okej.
No, dlatego jeszcze będę miał rozmowy. No i on mi powiedział, że wiesz, że w środę do domku, czyli w środę jestem w domu.
Mhm.
A co jest ciekawe, słuchaj, bo ten prokurator Marcin Celarek, Jak ja do niego dzwoniłem, to po przedstawieniu się on rzucał słuchawką, tak?
No, tak, tak.
I potem wyłączał swój telefon. Czyli jak ja zadzwoniłem drugi raz, piąty, dziesiąty, tego samego dnia, to cały czas był sygnał zajętości.
Mhm.
Nawet dzisiaj testowałem ten telefon, ale to może tak, cofnę się. I po pewnym czasie on ten telefon włączył. Jak ja trafiłem do Toszka, nagle on włączył telefon.
Mhm.
I on nie wiedział, że ja zadzwonię z Toszka, bo myślał, że ja jestem pozbawiony <laughs> wszystkiego, rozumiesz?
Mhm.
I sobie wyobraź, że ja właśnie tam w tą środę, czy następny, czy jakoś tak, jak tylko sobie przypomniałem o nim, żeby sobie do niego zadzwonić, to wykręciłem numer, bo mam bezpośredni do niego i on tak, witam Marcin Celarek, nie, witam uprzejmie Marcin Celarek.
Mhm.
A ja mówię, dzień dobry, Rafał Stępniak. I pach, słuchawka. I od tego momentu znów wyłączył telefon.
O matko. On się ciebie boi. <laughs> Rozmowy, nie ciebie, przepraszam, ale rozmowy.
I teraz słuchaj, i teraz nawet, bo ja nie sprawdziłem nawet dzisiaj. Proszę?
Rozmowy się boi, no po prostu rozmowy, nie ciebie, źle powiedziałem.
No oczywiście. I od tego momentu nawet dzisiaj patrzyłem i jest sygnał zajętości. Czyli on już wie, że ja będę dzwonił i popatrz, on nawet teraz ze swojego aparatu nie może korzystać. Zablokował aparat tylko dla mnie. Dosłownie, Jacek, dwa razy była sytuacja, że po moim telefonie pojawił się sygnał zajętości i koniec rozmów przez 2 dni. I potem mówię, odblokował i teraz znowu będzie koniec rozmów pewnie.
Znaczy to nie jest jego telefon służbowy?
To jest jego służbowy.
No więc zobacz, że w tej chwili on jest niedostępny dla innych klientów.
Dla siebie, tak, dla innych i dla siebie, tak, dokładnie tak.
Więc on tutaj też chyba nawet łamie jakieś tam prawo administracyjne, bo jako urzędnik państwowy powinien mieć ten telefon do dyspozycji innych, a tu już wyłączył.
Tak. Oczywiście.
Czyli tutaj nawet w tej obawie przed rozmową z tobą łamać prawo zaczynają. To jest ciekawe.
Tak.
Nie dość, że łamią prawo przeciwko tobie, ale i ogółem już zaczynają łamać prawo, tylko żeby nie podjąć rozmowy i nie wyjść na głupka w tej rozmowie, tak?
To jest tak. To samo, Jacek, co zamknęli cały urząd tylko dla jednej osoby. No nie, ta brama, to tam zamknęli kratę, to zamknęli dla mnie, ale potem widzisz, zamknęli dla wszystkich. Nawet dla tych, co chcieli wchodzić i wychodzić jako z urzędu. Widzisz, to jest to samo. Dla jednej osoby zamknęli urząd, dla jednej osoby wyłączyli telefon, <laughs> dla jednej osoby zrobili zarządzenie.
No.
W jednym sądzie, w drugim sądzie.
I tacy ludzie pracują.
Dla jednej osoby prokurator rejonowa, czyli koleżanka Marcina, nie uruchomiła jeszcze telefonu dla dziennikarzy.
Mhm.
A popatrz, ile telefonów, popatrz, jaki skurcz. To jest zwyczajnie ucieczka. A ja podobno słyszałem, że oni wygrywają ze mną.
No tak.
No właśnie, przez milczenie, tak? To nie jest żadne wygrywanie, to jest tchórzostwo.
No i naprodukowali trzy tomy akt.
No, papier wszystko przyjmie, mówią, tak?
No to widzisz, popatrz, jak masz trzy tomy akt, to chyba wygrywasz, co?
<laughs> No chyba cię przyłożyć tym papierem chcą, to wtedy wygrają, bo jak cię zawalą tymi aktami, to ty nie dasz rady wstać, no to wtedy dopiero wygrają.
No widzisz. No widzisz, dlatego mówię, świetnie się składa, bo mówię, to wszystko jest rejestrowane, a u mnie te rozmowy się, widzisz, nagrywają pięknie i wszystkie te takie, widzisz, nawet jak ja dzwonię i mam sygnał zajętości, to mi się to nagrywa.
To jak wyjdziesz, to będziesz miał co udostępnić, bo teraz co, nie masz jak tego robić.
No teraz mam telefon tylko.
Ale taki smartfon czy z klawiszami tylko starego?
Nie, mój.
A, no to możesz.
Normalnie, bo oni mnie porwali, zawieźli na policję i od razu... Aha, już wychodzimy. Jasne, bo chciałem być ciszej. Dobra, uciekam.
Okej, dobra, ty, bo najważniejsze sobie powiedzieliśmy, to ja już tak jakby oficjalnie rozmowę zakańczam i to wrzucę sobie na YouTube'a, żeby ludzie wiedzieli, że ty żyjesz, że wszystko jest w porządku, okej?
Nie, spoko. O. Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam również i dzięki za rozmowę.